Witam w materiale OBALAM 7 najczęstszych argumentów za głosowaniem. Można potraktować ten materiał, to nagranie, jako streszczenie lub dopowiedzenie pewnych elementów do dłuższego nagrania, dlaczego głosowanie jest niemoralne. Argument pierwszy. Jeśli nie zagłosuję, to tak jakbym oddał głos na faworyta. Oczywiście, że tak nie będzie. Twój nieoddany głos po prostu nie istnieje. Znika w próżni, nie pojawia się w jakiś magiczny sposób w niczyjej puli. Nie trafia na niczyje konto, po prostu go nie ma. Nikt nie zamaluje białego bielszym, ani nie dorobi dodatkowej kratki na postawienie kolejnego krzyżyka symbolizującego kraty więzienia. Zmieniając układ procentowy frekwencji, nie zmieniasz znacząco słupków poparcia poszczególnych kandydatów. Rozpływasz się w tyglu wielomilionowych mas jako w porywach promilowy odsetek. Faworyt zgarnie dokładnie taką samą stawkę, jaką otrzymałby bez względu na to, czy w ogóle przyszedłbyś na ten świat i był osobą dorosłą uprawnioną do oddania głosu. Równie dobrze można by sugerować, że w podobnym stopniu wykluczone lub poszkodowane są dzieci, ludzie obłożnie chorzy lub niepełnosprawni albo upośledzeni psychicznie. Trudno pokusić się o bardziej piramidalną bzdurę. Bierność nie oznacza w tym przypadku obojętności, ale radykalny głos rozsądku oddany przeciwko wszystkim jednocześnie, jako swoisty bojkot konsumencki, jak na rynku, tej szopki pokoleniowej, czyli pokazanie im czerwonej kartki lub środkowego palca. Odmowa współpracy z wrogiem nie jest więc aprobatą, lecz milczącym sprzeciwem prowokującym procentową różnicę ku zaniepokojeniu władz. Nie zamierzam więc podpisywać cyrografu i zrzekać się duszy przez podszepty państwowego szatana i jego nieświadomych popleczników. Argument drugi. Jeśli nie zagłosuję, to ktoś zagłosuje za mnie i wybierze mi władzę. Nikt nie skradnie ci twojego miejsca w szeregu ani cię nie zastąpi. Podobnie jeżeli nie ustawisz się dzisiaj w kolejce do lokalnego sklepu spożywczego, to po prostu nie zrobisz zakupów, ale nikt ci ich nie sprzątnie sprzed nosa. Kiedy nie posiadasz zdolności bilokacji. Obywateli jest skończona ilość, nie wyłaniają się z powietrza ich klony. Dlatego każdy, kto wcześniej wyrażał preferencje partycypacji, ten uczyni to niezależnie od cudzej decyzji, dlatego twój udział nie zmieni układu sił ani szans. Najprawdopodobniej i tak zwycięży faworyt sondaży, najbardziej promowany medialnie kandydat mainstreamowy, nie zaś żaden dorozumiany antysystemowiec, plankton. Władza zostałaby wyłoniona bez względu na nasz sprzeciw i tupanie palcem w bucie. Jedna jaskółka wiosny nie czyni i prędko zostałaby zakrzyczana przez gardłującą opozycję. Wiara w konia trojańskiego, który inwigiluje system od środka, jest podobna do wiary w przejęcie obozu koncentracyjnego przez jego więźniów w następstwie buntu. To nie ma szansy się udać. Od pojedynczej bakterii w paszczy lwa złożonej także z układów agenturalnych na wyższych szczeblach, których nie widać na pierwszy rzut oka, nie nastąpi zaraz próchnica.
Jeżeli jednak to twój kandydat by zwyciężył, stałbyś się hipokrytą i to ty narzucałbyś władzę innym, którzy nie podzielają twojego stanowiska i nie życzą sobie takiego scenariusza, który siłą rzeczy na nich rzutuje i uszczęśliwia na siłę i poczują się poszkodowani jako ci przegrani. Dlatego wpadasz w groźną pułapkę błędnego koła. Nie czyń więc drugiemu, co tobie niemiłe, jak grozi stara zasada. Argument trzeci. Głosuję, bo na tym polega system demokratyczny. I co z tego? To tak jakby powiedzieć: zabijam, bo na tym polega wojna, albo kradnę, bo na tym polega kariera kieszonkowca. To nie usprawiedliwia poddańczej mentalności zbrodniarza. Demokracja już od czasów Arystotelesa traktowana była jako jeden z najbardziej nierozsądnie skonstruowanych ustrojów. Jest to system, w którym ślepi prowadzą głuchych przez życie. To rządy wilków nad owcami, marginesu głupców nad elitą rozsądnych, kloszardów nad profesorami. Jeżeli po to, by mieć rację, wystarczy zaledwie uczestniczyć w większej grupie opryszków i mieć przewagę liczebną, wówczas każda wartość staje na głowie, jako pusta i zrelatywizowana wydmuszka przez ignorantów kroczących gęsiego jak lemingi za bezmyślnym stadem na pewną rzeź niewiniątek, czego przykładem są celebryci i więksi youtuberzy, którzy ponownie robią wokół tego zjawiska szum medialny, uprawiając obrzydliwą agitację zachęcającą do brania udziału. Pluralizm światopoglądowy prowadzi jednak do permanentnych konfliktów i nieporozumień i trudno oczekiwać porozumienia ponad podziałami. Dziwi wobec tego, dlaczego nie zaczęliśmy jeszcze konsumować ekskrementów. W końcu miliony much nie mogą się mylić. Demokracja nie stanowi dla mnie żadnego bożka ani kryterium jakościowego. Nie jest dla mnie priorytetem, by ją podtrzymywać i usprawiedliwiać jej ciągłość. Wyrażam zdumienie tym, że laicy, których przerasta nawet rozszyfrowanie jakże skomplikowanych zawiłości rozkładu jazdy pociągów, pragną decydować nad jakością mojego życia i kwestiami ustrojowymi, gdzie nie posiadają nawet minimalnych kompetencji ku temu, ani elementarnej wiedzy. Partycypujecie na zasadach narzuconych sprytnie siłowo przez mistrza gry z gatunku RPG, który w trakcie może je swobodnie modyfikować i dodawać nowe kruczki w mitycznej umowie społecznej oraz klauzule, które obowiązują wraz z chwilą podpisania. Są to najczęściej akty unilateralne, czyli jednostronne. Ja odmawiam partycypacji w nieuczciwej grze na cudzych warunkach. Nie uznaję ich świętości ani wyższej konieczności. Co do ich obowiązywania nie panuje stuprocentowy konsensus, więc trudno oczekiwać zgodności interesów 38 milionów obywateli jednocześnie. Tylko dlatego, że politycy obwołali się panami życia i śmierci, a swój ukochany ustrój wynieśli na ołtarze, nie oznacza, że mamy obowiązek wznosić ku niemu modły i przymykać oko na wady, traktując jako najlepszy z dostępnych opcji, bo wobec niego istnieją liczne alternatywy.
Argument czwarty. Głosuję, bo to mój obywatelski obowiązek i to dla mnie bardzo ważne. Swoje faktyczne obowiązki powinniśmy określać sami, dobrowolnie. Powinny być one dobrze przemyślane, pozostawać w zgodzie z naszym sumieniem i przede wszystkim nie naruszać wolności woli. Ani naszej, ani cudzej. Nie możemy brać na swoje barki zasad, co do których mamy wątpliwości albo które zostały nam pod przymusem narzucone. Bycie obywatelem to nie żaden przywilej czy odpowiedzialność, ale brzemię, które właściciele nałożyli swoim niewolnikom na karki w dniu narodzin na danej szerokości geograficznej. Nikt nie zapytał nas o zgodę, ani nie raczył wysłuchać ewentualnych roszczeń z tego tytułu wynikających. Co za tym idzie, nie obliguje nas to do posłuszeństwa i subordynacji względem sztucznych i zupełnie zbędnych oczekiwań nazywanych dla niepoznaki obowiązkami. Rządzącym jest rzecz jasna na rękę, by frekwencja była jak najwyższa, aby jak najwięcej tak zwanych obywateli legitymizowało władzę nad ich losami. Na dźwięk komendy daj głos, niczym posyłanej w kierunku czworonożnego pupila, oraz zgadzało się na nią i podtrzymywało ją przy życiu pod respiratorem, nie pozwalając jej zginąć śmiercią naturalną, hamując proces rozkładu tkanek instytucjonalnych. Dlatego uczynili tę czynność tak ważną i uroczystą, niemal podniesioną do rangi święta narodowego. Obowiązkiem nie może być udzielenie aprobaty własnym antagonistom, których życie polega z grubsza na permanentnej krabieży, obłudzie, manipulacji i pasożytnictwie kosztem wszystkich podatników. Byłoby to wysoce niemoralne zachowanie, pozbawione choćby znamion zdrowego rozsądku. To działanie irracjonalne, niczym sadomasochizm na własną szkodę, zaraźliwa choroba zwana elekcyjnym zapaleniem mózgu. Argument piąty. Głosuję, żeby zmienić system i zyskać więcej wolności. Tak zwani antysystemowcy, nawet po zjednoczeniu, to plankton, który nie ma szans przełamać układu ani wyrwać kawałka z wielkiego tortu władzy. Nawet gdyby młodemu narybkowi udało się jakimś cudem tego dokonać, środowisko władzy doprowadziłoby w błyskawicznym tempie do ich upadku, co już się dzieje, poprzez korupcję, defraudację i podatność na demoralizację w środowisku charakteryzującym się możliwością łatwego zarobku i dostępem do kontroli innych ludzi. W żywotnym interesie żadnego polityka nie leży zwracanie nikomu wolności. To kłóci się z jego agendą, gdzie kluczowymi zadaniami są zdobycie i utrzymanie władzy wraz z ich wygodnymi, hojnie opłacanymi stanowiskami oraz fetysz narzucania obywatelom różnorodnych ograniczeń. Na własne życzenie nie zrezygnują z tak daleko idących przywilejów. Gdyby głosowanie było w stanie cokolwiek zmienić, już dawno zostałoby zdelegalizowane. Jak dobitnie ilustruje nam praktyka z grubsza 3 dekad polskiego parlamentaryzmu, nie oferuje ono żadnych nadziei.
Wolność nie wychodzi ani z lufy karabinu, ani z rządowej ustawy lub dekretu, bowiem jest prawem człowiekowi przyrodzonym od chwili poczęcia aż po śmierć. Drapieżny wilk po latach polowań na zwierzynę nie usiądzie potulnie obok stada owiec, by zmienić się w psa pasterskiego i przejść na liberalny wegetarianizm. To dalece większa fantastyka i utopia, political fiction, aniżeli ład bezpaństwowy. Wbrew naiwnym bajaniom tzw. liberałów Lewiatan nie połknie własnego ogona niczym Uroboros, nie zacznie kąsać ręki, która go karmi, ani podcinać gałęzi, na której siedzi. Argument szósty. Głosuję, bo kandydat XYZ to jedyna szansa na zmianę systemu. Istnieje co najmniej kilka różnych alternatyw i nie ma sensu upieranie się przy jednej. Polityka nie musi być i nie jest ostatnią deską ratunku, ani jakąkolwiek nadzieją na przeprowadzenie skutecznych reform. O wiele skuteczniejsza na dłuższą metę byłaby wytężona praca u podstaw w wielu środowiskach, od medialnych i akademickich, aż po kulturalne, od prelekcji po happeningi. Świat nie zaczyna ani nie kończy się na świecie parlamentaryzmu i sejmowych kontrowersji. Można, a nawet trzeba poszukiwać lepszych jakościowo rozwiązań poza systemem. Wskazany kandydat nie przybliży nam raju na ziemi tylko dlatego, że pałamy do niego osobistą sympatią. Utożsamienie się przezeń z konkretnymi postulatami nie gwarantuje ich wprowadzenia w życie po objęciu stanowiska. Zamiast upierać się na siłę przy popieraniu kogoś, jakiegoś reprezentanta i obwarowywaniu się fanatycznie jego symbolami jako ostatnim bastionem nadziei, skupcie się raczej na poparciu samych siebie, swoich interesów. Nikt inny w waszym imieniu tego nie zrealizuje. Wolnościowy polityk to semantyczna zabawa i oksymoron pokroju kwadratury koła. Drogi garnitur i śnieżno-biały kołnierzyk nie uczynią żadnego kandydata uczciwszym ani bardziej kompetentnym od pozostałych ludzi. Kandydat to żaden bożyk, którego należy bronić na śmierć i życie, na przykład poprzez emocjonalne szantaże i groźby. Ja wolę oswobadzać i wyzwalać się samodzielnie własnymi rękami, nie należącymi do krępującego mnie porywacza, który łaskawie podaruje mi pęk kluczy do klatki, w której mnie wcześniej zamknął. Nie wyrażam zgody na bycie na jego niełasce i proszenie go o zgodę na cokolwiek. Argument siódmy wreszcie. Głosuję, bo zależy mi na wyborze mniejszego zła. Nie istnieje w moim mniemaniu pojęcie mniejszego i większego zła. To grzeczny eufemizm na zamydlenie oczu maluczkich. Każde z nich jest równie przegniłe do szpiku kostnego, na wskroś niemoralne i deprawujące, pozbawiające godności i zdolności honorowej, niezależnie od skali i natężenia. Nie powinno ulegać gradualizacji ani desperackiemu usprawiedliwianiu. Wybór między dwoma bliźniaczo podobnymi złami nie zdejmuje z nas odium winowajców ani nie uchyla wielu negatywnych następstw tegoż.
W takim wypadku najlepiej byłoby wybrać prawdziwe dobro zamiast jego nieudanych substytutów eksperymentalnych występujących pod szyldami partyjnymi. Skrzydła lewicowe i prawicowe w praktyce należą do tego samego ptaka systemu, bo wszystkie gałęzie politycznej nomenklatury wyrastają z immanentnie złego pnia drzewa państwowego. Zamiast je wspierać i wchodzić z nim w zgubne mariaże, należy je bezwzględnie potępić i odrzucić. Bardzo dziękuję.